Rozpoczynamy trzecie spotkanie finałowe. Przypominamy, gra się do trzech wygranych. 2-0 prowadzi ŁKS i teraz 1-0 na początku tego meczu.
6-0, okej, jest z czego wystartować, ale moim zdaniem psychologicznie to tutaj ŁKS dominuje w tym spotkaniu na dużą liczbę ataków.
Mocna zagrywka. No i wraca piłka na stronę Budowlanych. Pęcowa zatrzymana. Świetnie tutaj przesunęła się Brazylijka Bidias. Reziane Bidias.
Pamiętasz wynik 23-9 nawet w sezonie zasadniczym.
Nie. No gdzieś tam był, ale nie na tym poziomie chyba. Stysiak. Bardzo wysokim poziomie Klaudia. Piłka setowa. Wysoka piłka do Jowany. Jeszcze raz Jowana. Jest obrona Klaudii Alagierskiej. Nie ma z czego Bociek uderzyć. Stysiak, zerwany atak. Koniec seta. No to jest pogrom w tej pierwszej partii. 25-10 wygrywa ŁKS i drużyna ŁKS-u o dwa sety od Mistrzostwa Polski.
Może powiedzieć swoim koleżankom, dziewczyny, chciałam, z 10 piłek dolatywały tylko dwie do siatki, więc teraz zaczniemy grać tak jak przez ostatnie dwa spotkania.
Bardzo ciasny skos. Julia Twardowska, Jowana. No jak zwykle można powiedzieć po skosie.
W secie tylko zawodniczką ŁKS.
Bidias też zatrzymana, tam od stopy odbiła się ta piłka.
Ale mimo wszystko ja liczę, że w tym trzecim dziewczyny złapią się bardzo mocno na takim wyniku po 22. W połączeniu z tak głośnymi trybunami to może być bardzo ciekawa partia.
Jovana Brakočević.
Jest skierowana.
Urban. Anna Korabiec, dobre przyjęcie. Monika Bociek daleko w aut. I mamy koniec seta. Tym razem pewnie wygrywa drużyna Budowlanych 25-16. Zatem w tym trzecim finałowym meczu o Mistrzostwo Polski mamy remis 1-1. Okazja do kontry Aleksandra Wójcik, asekuracja Bidias. Jeszcze raz Wójcik na tym lewym ataku, ale tu nic nie wpada. Julia Twardowska, świetnie straż. Aleksandra Wójcik zablokowana przez Pęcową. Dobre przyjęcie Bidias. Broni Jovana Brakočević. Lewy atak Julia Twardowska. I jest remis 13-13.
Dobre przyjęcie Bączyński. Jovana Brakočević broni Aleksandra Wójcik. No i może atakować Bidias. I tak też zrobiła Brazylijka. Tam świetna obrona.
Prawda, zrobił nam się prawdziwy finał.
Tak. Brakočević wyciągnęła tam Annę Korabiec. Nie zaryzykowała Alagierska. Będzie kontra na 22 punkt. Twardowska. Druga linia. Bidias 24-21. Odwracają. Korabiec. Aleksandra Wójcik kończy tę partię. 25-22. Wygrywa drużyna ŁKS-u i ŁKS-iaczki o jeden set od Mistrzostwa Polski. Pęcowa. Bidias. Obiegnięcie zablokowana Efimienko. Jarosława Pęcowa. Nieźle Bidias w przyjęciu blokowana Bociek. 17 punkt dla Budowlanych.
Teraz szeroka jedna noga.
Bidias przerzut na prawą stronę. Bociek trochę wyrzucona tutaj za antenkę. Jovana Brakočević. Jeszcze jedna piłka do Jovany na drugą linię. Niespożyte siły. Twardowska zagrała najgorzej jak mogła. Budowlanych. Aleksandra Wójcik. Lewy atak out. Czy po bloku? Po bloku pokazują sędziowie. Koniec seta. Nie będzie żadnego sprawdzania. 25-23, a więc tradycji staje się zadość. Będzie tiebreak także w tym trzecim meczu o Mistrzostwo Polski. O, przedarła się Anna Bączyńska. Jest pierwszy punkt w tiebreaku dla Budowlanych.
Klasa. Sam nadgar, gdzieś tam palec w dół w ostatnim momencie, idealnie w linię.
Bidias.
No i tu będzie dyskusja.
Tak jest. No właśnie. A piłka zdaje się była na stronie ŁKS, to trochę się pospieszyła. Anna Bączyńska. Tak to wyglądało. No my akurat tu siedzimy w takim miejscu, że... I to był błąd. To jednak dobrze siedzimy.
I wzrok jeszcze nie najgorszy.
<laughs> Jeszcze. Tobiasz. Bidias. Świetny atak po skosie Brazylijki.
Korabiec, dokładne przyjęcie. Alagierska chyba tam trochę wyrzucona za antenkę. Jowana. Bronią się siatkarki Budowlanych, ta kiwka nie wchodzi. Nie ma komu uderzyć. Stysiak po taśmie. Fault! 14-9 dla ŁKS-u. To będzie piłka meczowa na wagę Mistrzostwa Polski.
Mogą mieć do siebie zawodniczki Budowlanych pretensje, bo naprawdę kontry wisiały 3 razy w powietrzu. A teraz do tego w tym ostatnim punkcie najgorsze ustawienie. Pierwsze ustawienie.
Co tu się dzieje? Co tu się dzieje w hali? Piłka meczowa. Marta Wójcik, Stenzel, Bidias.
O.
I jeszcze nie koniec. Oj, będzie sprawdzał coś Michał Maszek. I będzie po meczu.
Koniec. W drugiej linii rozgrywająca.
Tak jest. Tak jest. Jest punkt. Jest koniec. 15-9. ŁKS Commercecon Łódź wygrywa w tiebreaku z Grotem Budowlanymi. Całe spotkanie 3-2 po 36 latach tytuł wraca do drużyny ŁKS.
Świetne widowisko. Trzeci, czwarty i piąty set. Dużo emocji. Długo będziemy mówili o tych finałach. 3 spotkania pięciosetowe. 3 spotkania, które mogły się podobać. To powtórzę to, co powiedziałem przed chwilą. ŁKS zasłużył. 3 razy po tiebreaku potrafił przechylić szalę zwycięstwa na swoją korzyść. Więcej jakości i kawał dobrej siatkówki dzisiaj zobaczyliśmy.
Tak, to jest wielki dzień dla drużyny ŁKS-u. Lepiej ta gra się rozkładała, to oczywiście na analizy jeszcze przyjdzie czas, bo to nie jest moment, tutaj będzie święto. Jedne się cieszą, drugie płaczą. Kto tam został najlepszą zawodniczką tego meczu?
Mamy komisarza, ma statuetkę, na pewno zostanie wręczona.
Komisarz czeka, tak? Maciej Jędrasik czeka, no bo tej radości tutaj nie będzie końca. To jest wielkie święto łódzkiej siatkówki, bo takiego finału tutaj nie widziano.
No i warto wrócić też do tego, że to Chemik Police, że Developres Rzeszów to były drużyny jakby pretendujące.
Dwie łódzkie drużyny.
No bliżej im było do finału, do wygrania.
Proszę bardzo, Klaudia Alagierska. Ja myślę, że jej się należała ta statuetka po pierwszym spotkaniu.
A dzisiaj dużo ciepłych słów usłyszała młoda środkowa ŁKS-u. Moim zdaniem naprawdę materiał mamy, ciekawy materiał do pracy. Jacek Nawrocki będzie bardzo, bardzo zadowolony z tej zawodniczki. Finały w jej wykonaniu na najwyższym poziomie.
Tak, Klaudia Alagierska, ale teraz to już ta statuetka została odłożona.
I będą się cieszyć zawodniczki ze zdobycia tego złotego medalu. Podziękują sobie. I za chwilę będzie dekoracja, także proszę z nami pozostać. Dosłownie malutka chwilka przerwy. 15-9 w tiebreaku, 3-2 wygrywa ŁKS. Na kilkanaście sekund się żegnamy. Łukasz Kadziewicz, Tomasz Swędrowski i za chwilę do Państwa wracamy. I już z Państwem jesteśmy ponownie. To będzie święto w całej Łodzi. Ja myślę, że tutaj ta siatkarska Łódź dzisiaj spać się nie położy. Jest godzina 23:02.
Oddzielna statuetka, Tomku, bo jeżeli Łódź nie będzie spała, to dzisiaj będzie naprawdę długo bawił się i tańczył ŁKS. A ma kto tańczyć i ma kto świętować. Kibice to jest coś niesamowitego. To jest ewenement, moim zdaniem, obrazek pokazywany w całej Europie.
Ja myślę w ogóle na skalę europejską, zdecydowanie.
Jak nie światową.
Jak nie światową, tak.
No widzieliśmy brazylijskie finały, tam też potrafi być bardzo gorąco, pełne hale. To jest naprawdę niesamowite. Wchodzisz do hali, w której czujesz, że to będzie święto, to będzie duże wydarzenie, czuć to napięcie.
Że coś się będzie działo.
A poza tym kulturalny doping. Tutaj nie było żadnego zgrzytu.
Tak. I tak było od początku tych spotkań. 3 pięciosetówki. Mówiono, że będzie 5. No, dwóch meczów zabrakło, ale jak najbardziej. ŁKS wygrywa ten tytuł 36 lat temu. W 83 roku święciły tytuł i zwycięstwo z Jurkiem Matlakiem.
Moim zdaniem nikt nie odpuści w Łodzi. Budowlane w kolejnym sezonie po raz kolejny znowu będą mocną ekipą.
Brawa dla tego zespołu. Na pewno. I teraz robią to kibice, także ŁKS-u. To piękna atmosfera. Grot Budowlani Łódź.
Świetny obrazek, Tomku, 100% zgoda z tobą.
Wicemistrzostwo Polski. Po raz drugi.
Wielki szacunek dla zawodniczek, ale jeszcze większy dla kibiców.
Paweł Zagumny, Jacek Kasprzyk. To przypomnijmy po kolei nazwiska zawodniczek. Maria Stenzel, Gabriela Polańska, Magda Stysiak, Małgorzata Śmieszek, Jowana Brakoczewicz, Julia Twardowska, Jarosława Pęcowa, Justyna Kędziora, Agata Babicz, Femke Stoltenborg, Ewelina Tobiasz, Oliwia Urban i Anna Bączyńska. Błażej Krzyształowicz, pierwszy szkoleniowiec, Adam Czekaj drugi.
I teraz po kolei te zawodniczki dekorowane są srebrnymi medalami.
Teraz 2 dni przerwy. Zmiana emblematu i <laughs>
I Warszawa. <laughs>
witamy pod biało-czerwoną banderą.
Zapraszamy na Torwar, też 20:30 1 maja, w środę. I tam się będzie działo, bo będziemy gdzieś wracać do tego meczu pierwszego rozegranego w Kędzierzynie. Meczu, jakiego jeszcze nie było i historii, które tam się wydarzyły. Ale dzisiaj sobie też oszczędzimy, bo tutaj jest piękny moment, medale i o tych wszystkich historiach chyba dzisiaj nie będziemy mówić, chociaż no, wszystkie portale społecznościowe aż huczą. No to czekamy na mistrzynię. Ten puchar już tam stoi, a one za chwilę wskoczą na podium. I to będzie ten moment.
6 latach mistrzem Polski w piłce siatkowej kobiet sezonu 2018-2019 rozgrywka Ligi Siatkówki Kobiet została drużyna
ŁKS Commercecon Łódź po raz drugi po 36 latach mistrzem Polski. Szampany się leją, a na pewno ich się sporo jeszcze tutaj dzisiaj poleje.
Ale chwilę, chwilę zabawy i znając prezesów i zawodniczki już będą konstruowane składy na kolejny sezon.
Albo już tam po cichu są, albo były już. No patrzmy. Złote medale. Ewa Kwiatkowska, Lucy Mulsztajnowa, Regiane Bidias, Aleksandra Wójcik, Daria Szyrba, Agata Wawrzyńczyk, Klaudia Gajewska, Anna Korabiec, Monika Bociek, Krystyna Straż, Iza Kowalińska, Klaudia Alagierska, Zuza Efimienko, Marta Wojcik, Michał Maszek, pierwszy szkoleniowiec zespołu, Bartłomiej Bartodziejski, drugi, Michał Cichy, statystyk i tak dalej, i tak dalej. Tu można wymieniać tych wszystkich bezimiennych, bo tutaj przecież cały sztab pracował i przy jednym, i przy drugim zespole.
Co?
Proszę nam wybaczyć, jeśli kogoś pominęliśmy.
Wielkie chwile, wielkie powroty. Szczególnie właśnie Marta, powołana Wójcik też do reprezentacji. Dla niej moim zdaniem to jest drugi oddech w jej bogatej karierze sportowej.
Tak. Puchar za mistrzostwo. Medale wręczane.
I nikt tutaj hali nie opuścił. To już teraz nie ma żadnych wątpliwości, kto jest mistrzem Polski.
To jest fantastyczne, naprawdę. Nie warto chyba komentować, tylko słuchać i podziwiać, bo ja jestem pod wrażeniem. Jestem pierwszy raz w tym obiekcie. Oglądałem każdy mecz, szczególnie finały, ale na żywo wygląda to jeszcze lepiej i bardziej imponuje.